Siemanko widzę, robimy wielki test gier io, to będzie pierwsza z nich wybrana i to będzie Hole.io. Jeszcze jest kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt takich gier z serii IO, więc jeżeli wam się spodoba ta seria, to zostawcie łapę w górę, a na pewno wezmę, nagram tego więcej, bo no, jak się wam spodoba.
Janek Urban u was? Jan Urban?
Zbieramy tutaj jakby rzeczy. Jakby teraz no wpada mało, ale no zaraz zobaczymy, którzy będziemy.
Do tygodni.
Pod koniec muszę uważać, żeby mnie nikt nie zjadł.
Janek Urban umarł?
O, i teraz jak już jesteśmy takim większym, to już jest o wiele łatwiej zbierać punkty. I o wiele szybciej się to robi. Nie, to się jeszcze nie mieści. A już na przykład takie małe drzewka to już mogę zbierać po prostu jeżdżąc i to jest fajne w tej grze. Na przykład takie też. Nie, tego chyba nie mogę. Niezależnie od wielkości, nie wiem. O, głaz mi tutaj wpadnie. Nie wpadł? Wpadł. Co tu jeszcze mogę? Drzewo jakieś. Muszę uważać, że ktoś mnie nie zjadł. Tak jak ten na przykład, co idzie na mnie. Nie rozumiem, czemu po prostu tego nie mogę. Ach, no. O, co tu mamy? Tu nic nie da się jakby zjeść, więc się nie opłaca. Bo można jakby okazję na punkty. Idę gdzieś do miasto takie małe. Dobra, ja zbieram tu dookoła miasta. No i teraz to idzie już mega szybko. Jeszcze minuta. Zaraz zobaczymy, jakim wielkim można być. Bo już jak się znajdzie coś takiego, to już... Jak ja to wciągnął? No jeszcze tego. Idziemy teraz do miasta. Nie, w sumie w mieście się nic nie da. Trzeba być większym, ale koło miasta jest dużo. Tylko muszę uważać właśnie, żeby nikt nie zjadł. Dobra. No i patrzymy. Muszę... O! Uciekać. O, i teraz już domy mogę iść. Teraz to już dużo punktów za to się dostaje. No, jeszcze tylko to. Dobra. Jestem jednym... No, już takim większym jestem.
Tutaj widzę. Ja jestem ciekawy, jak duży jest pierwszy. 706, chyba jakieś 200, nie pisze, chyba nigdzie. Nigdzie nie pisze, więc nie. No ale na pewno jest o wiele większy. On nie jest stopca, jest większy dwa razy gdzieś mniej więcej tak ode mnie. No to ten pierwszy musi być o wiele, wiele większy. Teraz jedynie uciekam, żeby mnie nikt nie zjadł. Po drodze nie zdobyłem żadnych punktów, uciekam i koniec. Byłem na miejscu szóstym na 7, więc słabo. Mamy medium, a jakbyśmy sobie wzięli low, bo na medium nam średnio idzie. Znaczy średnio. Słabo, bo przedostatnie miejsce nie jest to najlepszy wynik na pewno. Szuka nam meczu. Gra jest fajna. Jak nie ma się co robić i nie wiem, i nudzi nam się, i nie chce nam się nic pobierać, to jest jedna z fajniejszych gier io, tylko jest denerwujące, że trzeba tak dobrze trafiać. Teraz jest bardzo ciężko coś zjeść. O, jak już się jest takim większym, to już po prostu wszystko jak idzie. Już po prostu to wpada i nie patrzy się już na to. O, no i zaraz już te dom jeszcze może nie, ale tutaj jest, o, tu mamy Tokio, dobra. I z tego to już w ogóle będzie punktów. Te płoty dały dużo, one są małe. Muszę coś zjeść. O, i ten dom. Ten dom muszę zjeść. No dobra. Idzie nam? A, to dobrze. No i teraz już dom mogę jeść, że po prostu przez niego przelecę. No i nie sprawia to już problemu żadnego. Chciał mi zabrać, się mu zabrałem.
Krysia, co ty tam robisz? Krysia.
No i zobaczymy. Dobra.
Babciu, co robisz?
No i dobra. Bierzemy wszystko po kolei. Może się uda być w topce. Może się uda być w topce. Zobaczmy. Drzewo trzeba zjeść. O dobra, wpadło nam to do środka. Teraz jeszcze, nie wiem, już jem wszystko po kolei, już nie patrzę. Ludzi muszę.
Bo ludzi się mega łatwo przy okazji. Jak będę szukał. O, tutaj są domy. Te domy trzeba wziąć na pewno. Dobrze, domy się biorą. Ten jeden się nie wziął, ale trudno, już się nie przejmuję, już nie wracam na pewno. Bo to tu jakbym przyszedł wcześniej. Jeszcze jest 50 sekund. Teraz to już wszystko wpada.
Musi odpalać to.
Otchłań. Jeszcze muszę tak raz przelecieć.
Tylko że tak mówię, warunki nie pozwalają na taką gdzieś 3 na godzinę, to można wytrzymać takiego motoru.
No i wszystko, dobra. Bym kogoś chciał,
Na korytarzu to on dotąd wytrzyma,
to że wpadł do mnie jakby. Bym się wtedy znacznie powiększył, ale chyba nie znajdę nikogo. O, tu ktoś jest jakby napisane, że ktoś tu jest. Teraz zobaczymy. Tu jest ktoś, on nie jest duży.
Mnie wydaje, że taki
Nie jest chyba aż taki duży, ale jest, jakby chyba jest sporo.
to właśnie, że nie chcą kobiety,
Muszę zmienić trochę kierunek, bo... Nie, dobra, zostawiam go. Tu jest dużo bambusów chyba. I one dają dużo punktów.
Jakaś chętna, to bardzo, bardzo służę pomocą.
Jeszcze mam aż 30 sekund, a tu dużo jeszcze punktów mogę nazbierać.
Remontu, to nawet jak taki zakupię sobie zestaw, to mogę zamontować
Chcę być gdzieś tak w czwartym.
Tylko żeby ta
Najlepszym, tu już muszę zawracać. 30 bambusów, że jest gdzieś na japońskiej mapie zaliczone. I jestem trzecim największym. Byłem trzecim największym. Zaraz może jeszcze wrócę. Tu takiego muszę zjeść. Tu muszę uciekać, a z tym muszę powalczyć.
Pogadała,
Zabici. Drugi byłem. No i dobrze, i to tyle w dzisiejszym odcinku. Dwie gierki, myślę, że naprawdę fajnie. Dzięki za obejrzenie do samego końca. Trzymajcie się i cześć.